Przepraszam was, ale kamera mi spadła, więc będzie drugi. Z przerwą niestety, bo mi telefon spadł. Bo ja to wszystko nagrywam na telefonie, więc nie mówcie, że ej, że to jest zrobione, że zrobione to jest inaczej, czyli z przerwą, tylko po prostu mi spadło. Nie musicie widzieć, nie no, pokażę wam, co się... Nie. Będzie bez tego. Mi nie wyszło. Wojownicy. Dead. Nie. Przepraszam was, ale te reklamy cały czas wyskakują. Siódma, poczekajcie. I tu mam kolejny wojownik. Ulepszę se za gema. I zagram se, ale fala, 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 cztery, A, i tak będzie co chwila, okej. Ciekawe, ile max jest fal. No gdzie wojownicy? Bim, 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 bim. O, chodźcie tu, ja nie muszę się z wami klepać pojedynczo. Tylko mogę podwójnie właśnie. Ja zbieram 40. Sprawdzić, jak się radzi, bo to jest ten to jakby zamaskowany. Ty, a co jak my mamy jednostkę nową, to oni mają nową jednostkę? Oni będą mieli tak samo jak my? Stestuję go, ale i tak łucznicy są lepsi. No jak raz co mnie, no to ci, tylko podrobieni. Iś. Dobra. Pyk. Nie stawać. Ja się zajmę tym. Pyk i myk, myk.
Pyk. Ty go dobij, ja idę tu. Bierze bum, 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 bum. Nie no, rozwali zwykłego szkieleta, nie? Nie. Iś, iś, iś. Iś, iś, iś. I rozwaleni sobie są. Monety już mam. I monetów zbieram. A jak nie ma monet, to łucznicy hej. Łucznicy już biją, czy łucznicy trzymaj. Mamy już bronienia i mamy twardziela. Czy tu jest czasem? Czemu ja stoję? Na nim stoję, hej. Czemu na nim stoję? Je. Dostanie z jednego hita, żeby mu On szybko bije. A ty, nie do naszej bazy, panie. Kolejny jest z łukiem. A no, może on będzie na dole, a może na górze, kto wie. Idzie bim, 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 ping, ping, bim, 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 ping. Oj, łucznicy, łucznicy tu mi pomogą. Sześciu łuczników, łuczników, robię sobie łuczników. Mam siłę. Pyk i myk, po 20 bije. Dobrze, gleba, gleba, gleba! Tu i tyle jest miejsc na łuczników. Bęk, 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 bęk. Pik, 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 piryryry. Iś, iś, iś. Iś, iś, iś. Cztery hity rozwalone, cztery hity rozwalone. Jest te hity rozwalone. O, zostały pięć chyba miejsc. Teraz mój upadł na sam koniec. Dwa gemy banania zajana. Nie wydaję gemów, nie wydaję gem. Po co wydawać gemy, bo gemy są nie. A w sumie obejrzymy i dostaniemy gemiki.
Dobra, znowu zapomniałem włączyć mikrofonu. Zapomniałem znowu wyłączyć, bo jak zapomnę, to na masakra. Uuu, wojownicy, moi wojownicy. Ej, poczekaj. Ciekawe, ile można max mieć wojowników. Co już tak? To. Ja za nich tak, aż tyle dostaję. Pyk! Ciekawe, czy wygrają z naszą armią. Łucznicy cały czas ich klepią, a oni nie. Ty, no dawaj go, no dawaj go. Pyk. Wojownik, woj. Na razie to jest u nich król. Rozwalony król, król. A kiedy, a czy to będzie kiedyś, nie wiem, czy po dziesiątych będzie boss, czy nie? Co? Nie wiadomo. Ale moi wojownicy wiadomi są, że biją. Oni go urupią, ja idę. Idę na zwiady, na zwiady, zwiady. Idę na zwiady, zwiady, zwiady. Klepa, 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 klepa. Rozwaleni są. Łucznik, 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 łucznik. Co tam widzę, co tam mogą być jakieś, że nie możesz łuczników. Czterech jeszcze mogę. Trzech mogę może. A co jak to okaże się, że oni będą razem stali? Ja strzelam tu oczywiście. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk. My, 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 my. Dwójka, dwójka, ono mi. Pyk, pyk, pyk. Rozwaleni są. Łucznicy już biją. Oni rozwalani, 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 rozwalani sobie są. Rozwalani, rozwalani, rozwalani sobie są. Rozwalani, rozwalani, rozwalani sobie są. Rozwalani, rozwalani, rozwalani? Rozwalani, rozwalani. Klepan. Przez budkę, no co kiepsko sobie ktoś.
Naprawdę. Możesz ile chcesz łuczników, ale wejdą w siebie. Kimin, buj, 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 buj. Teraz zbieram 40. Do dziewiątej fali. Dzisiaj tak krótko. Tu w tej grze też po jednej postaci. Tego rozwali, więc ja pójdę na tamte. Te, właśnie, tego rozwalam. Ten dostanie glebę. Dostanie glebę. No walcz. Ty też tu. I ty też. Leżysz. Uuu, bycie bom. Dwóch wojowników. Idą dwóch wojowników. Leba, leba, gleba. Idzie dwóch. Dwóch. Rozwalamy ich. Ile mam gwiazdek? Nieważne co to. Jeszcze jest jeden. Postać jest jedna. Zagram do dziesiątki. Tylko 10 rozwalę. 10 fal, 10 fal, 10 fal rozwalam, ej. 10 fal, 10 fal, 10 fal już sobie robię. 10 fal, 10 fal, 10 fal robię se i wychodzę sobie, ej, ej. Następnie to zrobię tu dwie, tu po dwie jednostki będę robił, bo inaczej będzie kiepsko. Krótko będzie. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, możecie usubskrybować też. Czy nie? I bardzo miłego oglądanka, oglądanka. Bim, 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 biririririn. Picia, pam, bam, bam, bam. Ty już? Panie! Pani macie nie być, pyk. To? Co on był na wieży? Mi się wyłącza do niekiedy. Więc szkoda, że mi się do niekiedy wyłącza.
Bo ja nie zauważę i będzie trochę podgłosania, trochę nie. Więc będę patrzał się. A jak nagrywam, to w ogóle mogę patrzeć chociaż przez kamerkę. Co nagrywam. Pyk. Pyk. Pik, pik. Pyk. Co tu? Ty nie dwóch! Nie pchać się do króla! Nie pchać się do króla. Po kolei się bijemy. Nie 500 na jednego, nie 50 na jednego, nie miliony na mnie, tylko powolutku, powolutku walczcie, walczcie powolutku. Nie cały czas energią. Denerwują się, a my nie. Rozwalamy, król rozwala. Król robi najwięcej, król. A wtedy he, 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 he. He, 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 he. Łucznicy, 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 łucznicy. A wtedy kto będzie do strzelania? Mag. Dopiero mag będzie. Co? No chyba, no bo ci, co mają, zauważcie, łuk. A co jak on będzie bił, a tu nie ma łucznika dalej, tylko jest ten najlepszy? Też tak może się stać. Ja nie wiem. 5 łuczników wystarczy. Trochę już zadają więcej HP. HP, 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 HP. Dzisiaj mam urodzinki. Wiecie? Pik. Pyk. Staram wam się rzucać dużo filmów z gier.
Będzie też specjal, jak wam mówiłem. Tylko nie dzisiaj. Nie dzisiaj, nie dzisiaj. Tylko jak 1000 zobaczymy. Pyk. Pyk. Leży. Leży. I tak długo to zajęło. 13, czyli będę musiał rozwalić cztery, nie no, trzy fale, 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 fale. Naprawdę, żeby miał wszystkie nocki 21 fal. Więc ogólnie od pierwszego, nie? Lezą. Lezą, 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 lezą. Mogę wam jedną rzecz powiedzieć, ważną. Jeszcze na pewno dzisiaj zrobię dwa filmy, jeśli z czasem się wyrobię. Na razie. Trzy, p, p.